Cześć, dzień dobry. Witam się z Wami w ten słoneczny i upalny dzień. W ogóle to lato jest dość słoneczne i upalne. I z jednej strony się cieszę, bo ja bardzo lubię ciepełko i zdecydowanie wiosna i lato to są moje pory roku. No ale z drugiej strony niestety wiem, że nasz klimat trochę wariuje i nie napawa to optymizmem. Ale nie chcę zaczynać z negatywną energią. W ogóle dzisiaj w nocy obudziła mnie burza i musiałam wstać, żeby zamknąć okno w salonie. Miałam uchylone, a tak wiało i tak padało, że miałam mokrą kanapę. Więc w ogóle jeszcze takie coś mi się tu nie zdarzyło. Ale naszła mnie taka refleksja, jak już wróciłam do łóżka i próbowałam z powrotem zasnąć, że byłam i jestem bardzo wdzięczna, że jestem w bezpiecznym swoim domu i mogę jakby tę burzę przeżyć spokojnie u siebie. Oczywiście podłączałam wszystko z kontaktów, jak to robiła zawsze moja babcia. <laughs> I to jest chyba wychowanie lat 90., takie mam wrażenie. Ale do meritum. Ja nazywam się Maja, ten podcast to PaniMajo i dziś zapraszam Was na odcinek o językach miłości. Ten temat przewija się u mnie od jakiegoś czasu. Ja sama około, myślę, że pół roku temu trafiłam na właśnie to określenie jak języki miłości. Kiedyś w jakiejś rozmowie ze znajomym to się pojawiło i ja później znalazłam książkę na ten temat. To jest chyba Gary Chapman, tak mi się wydaje. I jak trafiłam na tą książkę, to ja jako ja mam tak, że czasami łapię na coś zajawkę w 3 sekundy, po czym w kolejne 7 już ją gubię. Ale w tym przypadku tę książkę przeczytałam w ciągu 2 chyba dni, albo 3 maksymalnie. I właśnie była to książka o językach miłości, czyli o tym, jak my okazujemy ludziom miłość, ale też jak chcemy, żeby inni okazywali ją nam. I tutaj nie zawsze musimy mówić o związkach partnerskich. To może być też miłość w rodzinie, może być też miłość w relacjach przyjacielskich. Tu chodzi o ogólne takie nasze odczuwanie miłości i okazywanie jej. Ja oprócz tego, że przeczytałam książkę na ten temat, to jeszcze słuchałam podcastów. Też ostatnio trochę zainspirowały mnie do tego tematu, zainspirowało mnie spotkanie z moimi przyjaciółkami, bo też o tym rozmawiałyśmy i zauważyłam, że ten temat nie jest tak szeroko znany, że nie wszyscy o tym wiedzą, że mamy coś takiego jak języki miłości, a ja myślę, że takich rzeczy powinni nas uczyć od najmłodszych lat, w szkołach, przedszkolach, bo myślę, że zrozumienie tego, że jest coś takiego jak język miłości i że mamy różne i wiążąc się w pary tak naprawdę Możemy mieć zupełnie inne, możemy zupełnie innymi językami mówić, inne języki chcieć odbierać i może nam się to bardzo mocno rozjechać. A właśnie zrozumienie tego tematu myślę, że mogłoby oszczędzić nam takiego uczucia, poczucia się, czucia się niekochanym, niekochaną. Bo czasami jest tak, że ktoś okazuje nam miłość w taki dla nas nieoczywisty sposób i nam się wydaje, że to jest coś, co nie jest w ogóle miłością, bo my jakby mamy inny język miłości. Człowiek, który napisał tę książkę, czyli Gary Chapman, był chyba pastorem i on prowadził takie, nie wiem, spotkania z parami. Ogólnie ta książka fajnie opisywała temat języków, ale ja też nie jestem jej taką w 100% fanką, ze względu na to, że ja tam trochę dostrzegałam takiego patriarchalnego podejścia do związków. No ale ta książka chyba ma trochę lat i trochę się to zmieniło w tych czasach, ale takie ogólne pojęcie o językach miłości myślę, że jest tam fajnie wyjaśnione. W ogóle wiem, że w internecie też można sobie robić testy języków miłości, więc pewnie jak wpiszecie w Google, to znajdziecie. I to jest tak, że my jako ludzie <laughs> zazwyczaj mamy jeden albo dwa języki, które są u nas takie dominujące. Może nam się wydawać, że tak naprawdę wszystkie 5 jest nasze, ale tak jak mówię, zazwyczaj jest tak, że jeden lub dwa są dominujące. I uwaga, my mamy, bardzo często może być tak, że mówimy, czyli okazujemy miłość poprzez jeden lub dwa te języki, ale chcemy przyjmować tą miłość w zupełnie innych językach. I to jest też bardzo ciekawe. No ale dobrze, to myślę, że przejdźmy do tego, jakie są te języki miłości. Jest ich 5. Pierwsze to są słowa. Słowa, komplementy, słowa afirmacyjne, różnie na to mówią. Drugi to jest czas, ale taki wartościowy czas. Trzeci to są prezenty. Czwarty to są takie drobne gesty, przysługi. I piąty to jest dotyk. I dotyk nie tylko ten intymny, ale także tak ogólnie dotyk. No i tak pomyślałam, żeby przejść sobie tak pokrótce przez te wszystkie języki, trochę o nich pogadać, bo tak jak mówię, ja ten temat zagłębiłam i uważam, że jest mega ciekawy. Więc jeśli Was to interesuje, to słuchajcie dalej. Pierwszy język, który chciałabym omówić, to słowa, czyli te słowa afirmacyjne, komplementy. To są takie słowa, kiedy ktoś nas docenia, kiedy ktoś potrafi nas do czegoś zachęcić, zmotywować, tak pozytywnie nastawić.
To jest coś, kiedy ten ktoś mówi do nas i o nas dobrze. Często jest tak, że jeśli słowa są tym językiem, którego potrzebujemy, to może wynikać na przykład to z tego, że jako dzieci mieliśmy ich mało. Że właśnie rodzice nam nie mówili, że nas kochają. I to nie musi być tak, że oni nas nie kochali, bo właśnie na przykład nasi rodzice mogli okazywać nam tę miłość poprzez właśnie troskę, poprzez jakieś drobne gesty, poprzez to, że nie wiem, zarabiali na dom i przynosili pieniądze do domu i jakby starali się, żeby niczego nam nie brakowało, ale na przykład nie mówili nam. Nie mówili nam miłych rzeczy, nie mówili nam tych tak zwanych komplementów, nie doceniali nas słownie. I to może z tego wynikać, bo tak jak mówię, języki miłości nie tylko dotyczą bycia w relacji partnerskiej, ale jest to także w rodzinach i w relacjach ogólnie z ludźmi. Jeżeli my, na przykład naszym językiem miłości, czyli tym, którym my się posługujemy, są właśnie słowa, a językiem miłości naszego, już uznajmy tutaj partnera, partnerki, jest zupełnie coś innego, to dla niego te słowa mogą nie być ważne. Że to, że powiemy, że go kochamy, albo że go docenimy za coś, albo że, nie wiem, przy innych powiemy, że jest super, że zrobił coś fantastycznie, to ta druga osoba może jakby nie odczuwać tego jako wyraz naszej miłości. Dlatego myślę, że fajnie się uświadamiać w tym, że jest coś takiego jak języki miłości, bo czasami jak się okaże właśnie, że moim okazywaniem miłości są słowa, a mój partner ma zupełnie inne, to może zatrzymywać się i to doceniać, że okej, czyli ona okazuje mi miłość w ten sposób, mimo tego, że to nie jest do końca mój język. I druga rzecz jest taka, że powinniśmy też otwierać się na te języki drugiej osoby, czyli jeśli czyimś językiem miłości jest bardziej dotyk, a naszym nie, to jednak czasami na przykład właśnie zatrzymać się, przytulić tą drugą osobę. To są właśnie takie rzeczy, dzięki którym możemy lepiej sobie okazywać miłość, ale też chodzić na pewne tak zwane kompromisy i też pokazywać tej drugiej osobie, że okej, skoro dla ciebie ważny jest dotyk, a ja jakby nie mam tego języka miłości jako tego wiodącego, to postaram się, żeby ten dotyk ci dostarczać. I świadomość tego może bardzo pomóc w budowaniu relacji, w pracowaniu nad relacją i tak jak mówię, nie tylko tą relacją partnerską, ale także na przykład nad przyjaźnią, kiedy, nie wiem, wiem, że moja przyjaciółka na przykład lubi być doceniona, kiedy słyszy, że właśnie jak coś się jej udało, to ktoś to doceni, no to ja sobie wtedy mogę pomyśleć, kurczę, wyszła jej jakaś drobna rzecz, nie wiem, mała, z którą się dla innych mogła być zupełnie nieważna, a jej to wyszło. I sobie myślę wtedy, okej, napiszę do niej albo zadzwonię i powiem, ej, słuchaj, stara, super, że to zrobiłaś.
Fantastycznie, jestem z ciebie dumna, rób tak dalej, cokolwiek. I to dla niej będzie taki znak, że jej ten, tak jak w tej książce Gary'ego Goldmana, to chyba były takie dzbany, są puste, nienapełniane właśnie tymi językami miłości, no to ja gdzieś trochę napełnię ten jej dzban. I w jednym z podcastów, który słuchałam, był taka rada, żeby na przykład podczas, jak jesteśmy właśnie z jakąś, przypuśćmy, naszą osobą partnerską wśród znajomych, to żeby pochwalić tą osobę, ale nie do niej bezpośrednio, tylko właśnie do naszych znajomych. Powiedzieć, ojej, ale Kasia zrobiła super coś tam, albo ale Andrzej świetnie zrobił coś tam. I to może być dodatkowy taka zachęta, taki właśnie uzupełnienie tego deficytu, tego języka miłości u tej drugiej osoby. I jest też, mam wrażenie, taka tendencja, i to nie wiem, czy tak ogólnie, czy wśród Polaków, bo my niestety mam wrażenie, że jesteśmy znani z narzekania, ale jest taka tendencja, że my tą naszą często drugą osobę, i tu już mówię stricte o związkach bardziej właśnie partnerskich, jesteśmy jakby przyzwyczajeni do takiego narzekania, że my prędzej powiemy, co tej naszej nie powiem drugiej połówce, <laughs> co tej naszej partnerce, partnerowi nie wyszło, albo na co możemy sobie ponarzekać, niż powiemy właśnie, że z czymś sobie super poradzili. I to jest takie wzajemne nakręcanie się. I jak ja właśnie słyszę na przykład narrację, że o, ślub to utrata wolności, albo ślub to więzienie, albo właśnie game over i że o, w końcu wyjdę bez tej mojej baby, to sobie myślę, to po co wy w tych związkach jesteście? Skoro ta druga osoba jest dla was takim ciężarem, takim ograniczeniem, to po co się wiązać? Bo ja już na tym etapie życia, jakim jestem, myślę sobie, że właśnie ta świadomość, że chcemy z kimś być i że wiążemy się z tą drugą osobą i wybieramy ją, bo my możemy żyć bez niej. Jakby spokojnie moglibyśmy to robić, no bo żyliśmy, nie wiem, bez niej przez ostatnie x lat naszego życia. Ale my wybieramy, żeby być z nią, żeby to życie z nią, iść przez to życie razem z tą osobą. To jest nasz wybór, to jest ta nasza wolność, bo możemy tego nie robić, ale się na to decydujemy, bo kochamy tą drugą osobę. To po co ulegać tym takim tendencjom i tym właśnie tej takiej pseudomodzie, że narzekanie na swoją babę albo na swojego starego to jest w ogóle, że nie robi się jakby nic innego. I że nawet jeśli jest ci z tą osobą dobrze i wszystko jest super, to wśród ludzi po prostu będziesz taką osobą, która wejdzie w tą narrację i też znajdziesz coś, żeby sobie ponarzekać. Albo O, w końcu mogę wyjść bez mojego chłopa. Jakby wiadomo, że fajnie jest, jak każda osoba z pary ma swoje życie, swoich znajomych, na zasadzie, że jeśli mają czasami ochotę po prostu spotkać się tylko ze swoimi znajomymi i na przykład nie iść gdzieś z tą drugą połówką, z tą swoją partnerką czy partnerem, no to jest okej, tak? Jakby oboje, jeśli mają taki luz w tym i są w tym dogadani, no to why not? Ale tworzenie tej narracji, że ta druga osoba jest tą kulą u nogi, dla mnie, no nie. I nawet te żarty mnie nie bawią, bo ja sobie jakby właśnie uświadamiam, że no nie, jakby to nie jest nic fajnego. No ale dobra, bo ja tutaj o językach miłości, a popłynęłam w trochę inny temat, chociaż zbliżony. Przejdźmy do drugiego języka i drugi język, o którym chcę powiedzieć, to jest czas. I to jest ten wartościowy czas, który spędzamy razem. I tutaj nie musimy od razu spędzać ten czas w sposób jakiś wyjątkowy, że musimy chodzić do jakichś super drogich restauracji, że musimy jakieś aktywności mieć po prostu ponadprzeciętne i niesamowite. Nie. Tu chodzi o wspólne robienie rzeczy. I to może być wspólne gotowanie, to może być wspólne zjedzenie śniadania, to może być wspólne oglądanie serialu, pójście na rower, pójście na spacer. Chodzi o to, żeby spędzić ten czas z drugą osobą, żeby on był wartościowy, żebyśmy chcieli ze sobą spędzać czas. I myślę sobie, że teraz w aktualnych czasach, w tych czasach jest tak, że my nigdy do końca nie jesteśmy ze sobą, bo bardzo często spędzając ze sobą czas, mamy w ręku telefon. I o ile ten telefon już nie jest źródłem komunikacji, bo my potrafimy spędzać ze sobą czas, rozmawiać ze sobą i ja na przykład tego nie cierpię i staram się, przyznaję, że robić tak, że jeśli widzę, że ktoś gubi zainteresowanie mną, kiedy spędza ze mną czas, bo patrzy w telefon, to ja przestaję mówić. I kiedy jestem w trakcie opowiadania czegoś i widzę, że ten ktoś łapie za telefon, to ja przestaję mówić. No i widzę, czy ta osoba w ogóle widzi, że ja przestałam mówić, czy jakby tylko pozoruje to, że uważa. Dlatego ten wartościowy czas to może być właśnie na przykład, nie wiem, wspólna pasja, ale też nie trzeba mieć zawsze wspólnych pasji. To nie jest gwarant dobrego związku. Ale jeśli coś takiego się znajdzie, to super. Na przykład, nie wiem, możemy sobie gdzieś wyjechać i wspólnie siedzieć i czytać książkę na tarasie. Nawet ze sobą nie rozmawiając. To też jest, to może być wspólny, wartościowy czas. To chodzi o to, że poświęcamy sobie nawzajem siebie, swoją uwagę, I przez to pokazujemy, że ktoś jest dla nas ważny, że jak nie spojrzymy w ten telefon, jak nie odczytamy tej wiadomości albo tego maila w tym momencie, to świat się nie zawali, nie oszukujmy się. A dla tej naszej drugiej osoby, jeśli jej językiem miłości, czyli tylko tym językiem, którego potrzebuje, jest wartościowy czas, to ta uwaga, którą jej damy, będzie czymś, co będzie pokazywało, że nam na niej zależy, że jest dla nas ważna, ważny. Dlatego to myślę, że jest super, super istotne i też w podcaście, który ostatnio słuchałam, podcast nazywa się Radykalne Wybaczanie, postaram się podlinkować Wam go w opisie. Też mówiły te osoby prowadzące ten podcast o autentyczności, o takim byciu sobą od samego początku budowania relacji. Bo czasem wiadomo, jak zaczynamy z kimś być, to czasem możemy trochę nagiąć fakty, żeby się, nie wiem, trochę dostosować, trochę też pokazać, że mamy podobne zainteresowania i na przykład powiedzieć, że uwielbiamy oglądać mecze piłki nożnej, a tak naprawdę jest nam to totalnie obojętne. I później się okazuje, że ta druga osoba chce z nami oglądać mecze, bo wydaje jej się, bo tak powiedziałyśmy, że to lubimy, <laughs> a okazuje się, że wcale nie. Także autentyczność, takie bycie sobą i po prostu szczere, otwarte powiedzenie, okej, jeżeli ty chcesz teraz oglądać mecz i nie jest dla ciebie ważne to, żebym ja była tutaj z tobą, to ja na przykład sobie poczytam książkę albo będę leżała na kanapie i czytała książkę, a ty sobie jakby oglądaj. No dobrze, przeszliśmy przez wartościowy czas, to teraz idziemy do języka, który jest językiem prezentów. I to są wszelkiego rodzaju prezenty. I czasami ludzie mają taki język miłości. Dla nich okazanie miłości to obdarowywanie drugiej osoby jakimiś prezentami. I to nie muszą być od razu pierścionki z brylantem, samochody, jakieś po prostu nie wiadomo jak ogromne rzeczy. To mogą być małe rzeczy, to może być kupienie komuś ulubionej herbaty, albo jak wiemy, że nie wiem, tej osobie w lodówce kończy się ulubiony, nie wiem, ser żółty, to idąc do niej zajdziemy do sklepu i kupimy ten ser żółty. To są takie małe prezenty, właśnie małe takie gesty, nawet nie gesty, właśnie rzeczy. To są rzeczy materialne, ale tak jak mówię, nie musi to być coś, co powoduje, co wymaga od nas ogromnego kosztu. Czasami jest tak, że osoba, której językiem miłości jest właśnie obdarowywanie prezentami, trafia na osobę, której jest to dość obojętne, no to pojawia się ten konflikt, że co z tego, że on mnie obdarowuje prezentami, jak on mi nie mówi, że mnie kocha, albo jak on nie poświęca mi czasu.
I wiecie, tu widzimy ten konflikt tych języków miłości. I jeżeli ze sobą nie rozmawiamy i sobie nie powiemy tego szczerze, jakby docenimy to, że słuchaj, bardzo ci dziękuję za ten bukiet kwiatów, jest piękny, ale czasem wolałabym zamiast bukietu kwiatów dostać od ciebie twój czas, twoją atencję, że jak spędzamy razem czas, to na przykład nie patrzysz w telefon albo słuchasz mnie uważnie, jak do ciebie mówię. Takie rzeczy, właśnie rozmowa, no tutaj nic innego nie mogę powiedzieć, tylko rozmowa. Może pomóc nam właśnie w zdiagnozowaniu swoich języków miłości i też staraniu się dostosowania ich w relacji, bo tak jak mówię, ja mogę chcieć kogoś obdarowywać prezentami, bo uważam, że to jest mój język miłości, a ta druga osoba może oczekiwać tego, że ja będę jej mówiła dobre rzeczy. Będę ją doceniała, będę mówiła jej, że ją kocham. Dlatego zderzenie tego ze sobą jest ważne, ale przede wszystkim świadomość, że w ogóle coś takiego jest. Przechodzimy do kolejnego języka i są to takie drobne gesty i przysługi. To jest taki język miłości, który wydaje mi się jest najmniej zauważany, a tak naprawdę myślę, że sporo osób go ma, chociaż tutaj chyba nie ma jakiejś statystyki, czy to jest więcej, kto ma ile czego więcej. Ale te drobne gesty to są takie małe rzeczy w codziennych czynnościach, które właśnie są przez nas okazaniem miłości. To jest na przykład, nie wiem, SMS, jedź ostrożnie, daj znać jak dojedziesz. To może być, nie wiem, posprzątanie za kogoś mieszkania, albo nie wiem, jak ktoś nie lubi odkurzać, to my za niego odkurzymy. Bo dla nas to jest okej, a wiemy, że ta osoba na przykład nie lubi tego robić. Albo jeżeli ktoś nie lubi gotować, to ugotowanie czegoś dla tej osoby. Albo wiemy, że właśnie, nie wiem, coś się kończy, mleko w lodówce, czy albo jakaś, nie wiem, chciało się kupić coś. Tu właśnie nie chodzi o kupowanie do końca, tylko właśnie takie przysługi bardziej, takie drobne gesty, nie wiem, przesadzimy komuś kwiatki, bo wiemy, że trzeba, a ta osoba nas nawet o to nie prosiła, ale wiemy, że nie wiem, nie ma czasu tego zrobić i my zrobimy to za nią. Zrobimy komuś herbatę, jak wiemy, że nie wiem, jest zmęczony po całym dniu i leży na kanapie pod kocem. I właśnie jeśli ktoś robi dla nas coś takiego, a to nie jest do końca naszym językiem miłości, to też myślę, że ważne jest to, żebyśmy tak czy siak byli za to wdzięczni. No bo to jest język tej osoby. Ona w ten sposób stara się nam pokazać, że jesteśmy właśnie ważni, ważne, że nas kocha, bądź jesteśmy właśnie kimś istotnym w ich życiu. I takie właśnie docenienie, podziękowanie za coś takiego, mimo tego, że nie zawsze jest to nasz język miłości, myślę, że też tą drugą osobę buduje. No i ostatni język miłości, czyli dotyk. I jest to dotyk nie tylko ten intymny, ten seksualny, tylko taki też ogólny dotyk w ciągu dnia. I właśnie w podcaście, który słuchałam, który Wam podlinkuję, było powiedziane, że bardzo często panowie, tu było już to tak podzielone, że panowie odbierają ten dotyk z drugiej strony jako jednoznacznie związany z seksem, że jak kobieta ich dotyka, nie wiem, czy chce im zrobić masaż, czy cokolwiek, to od razu jakby łączy im się to ze zbliżeniem. A nie zawsze tak jest. Czasami mamy ochotę po prostu kogoś przytulić, posiedzieć przytuleni. Czasami nawet to, nie wiem, złapanie za rękę idąc ulicą. Czasami, nie wiem, właśnie przytulenie kogoś, pogłaskanie po głowie, pocałowanie w czoło. To są takie drobne, małe gesty, które komuś, kto właśnie potrzebuje takiego języka miłości, kto tej bliskości potrzebuje, może mu zrobić dzień, może spowodować, że poczuje się lepiej, poczuje się ważny, poczuje się kochany. I właśnie jeśli dla takiej osoby ważny jest dotyk, a my ją obrzucimy prezentami, ale właśnie nawet jej nie przytulimy, no to ona tego nie zauważy. I tu znów może rodzić się konflikt. Taki dotyk, takie przytulanie, taki właśnie ten dotyk fizyczny trochę ładuje nam te takie baterie miłości, <laughs> nie wiem jak to nazwać, ale wiem, że osoby, które mają dotyk właśnie jako język miłości, ten wiodący, to bardzo dużo im to daje. I tak jak mówię, to nie musi być dotyk związany od razu ze zbliżeniem, z intymnością. To może być taki codzienny, miły dotyk, którego ktoś po prostu w pewien sposób oczekuje i jest to właśnie dla niego, jeżeli ktoś go dotknie, ktoś go przytuli, da mu buziaka, to napełni tą taką poczucie ważności i miłości. Oprócz tego, że właśnie w internecie wiem, że są jakieś takie testy, gdzie można sobie sprawdzić te nasze języki miłości, to dobrze jest zadać sobie nawzajem pytanie, albo samemu sobie, samej sobie pytanie, kiedy czujemy się kochani? Kiedy czujemy się właśnie ważni dla kogoś, ważne? Kiedy odczuwamy właśnie, że ktoś nam podarowuje swoją miłość? I odpowiedź taka szczera na to pytanie może nam właśnie wskazać, jaki mamy język miłości, ten, który chcemy odbierać. No i jaki nasz jest język miłości, czyli kiedy my czujemy, że okazujemy komuś miłość. Też możemy sobie spojrzeć na to, jeżeli jesteśmy na przykład w związku albo jest to jakaś relacja, na co druga osoba narzeka, że czego jej brakuje, bo to może być też sygnał tego, jaki jest język miłości, którego ona potrzebuje. I Też warto zwrócić uwagę na to, żeby nie dawać innym tego, co nam się podoba. Jakby, że my uważamy, że nam się coś podoba, to na pewno tej osobie drugiej się będzie to podobało i dajemy jej, nie wiem, takie perfumy, jakie nam się podobają, albo taką biżuterię, jaka nam się podoba. A tu raczej chodzi o to, żeby zastanowić się, co ta druga osoba chce, czego ona potrzebuje, co spowoduje, że ona będzie się czuła kochana, zauważona, że będzie się czuła ważna. No, tak warto o tym myśleć. I dzisiaj taki odcinek w sumie mocno relacyjny, ale mówię, ten temat pojawił się w ostatnim czasie u mnie kilka razy i pomyślałam, że fajnie o nim mówić i fajnie szerzyć tą świadomość, że jest coś takiego jak języki miłości, bo myślę, że w jakiś sposób to ludziom może ułatwić życie. Z mojej strony to chyba wszystko. Bardzo dziękuję Wam za poświęcony czas, za wysłuchanie. Jeżeli ten odcinek Wam się podobał, to zachęcam do dzielenia się nim dalej. Doceniam każde wsparcie. No i jeżeli macie jakieś swoje przemyślenia na ten temat, to też zapraszam tu czy na moim Instagramie Pani Majo. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie po sobie jakiś ślad. Dzięki Wam wielkie za słuchanie. Trzymajcie się ciepło, chociaż nie wiem, czy ciepło jest Wam teraz potrzebne. <laughs> Może trochę chłodku, trochę przyjemnej bryzy i wiaterku. Zastanówcie się może, jaki jest Wasz język miłości. Może warto o tym pogadać. Dzięki wielkie, trzymajcie się i do usłyszenia następnym razem. Pa!